Z wielkim wzruszeniem przeżywamy dzisiejszą uroczystość. Została przywołana pamięć naszych najbliższych, drogich ojców, mężów, braci. Jedni zginęli jako żołnierze, inni zamordowani przez niemieckich oprawców w obozach zagłady lub egzekucjach ulicznych. Ja, jako córka jednej z ofiar, w imieniu wszystkich rodzin chciałam serdecznie podziękować osobom, które przyczyniły się do zorganizowania dzisiejszej uroczystości. Dziękuję serdecznie naszemu księdzu proboszczowi, kanonikowi Jackowi Frysiowi, a przede wszystkim przewodniczącej Koła Przyjaciół Szkoły Podstawowej w Szynkielowie, naszej koleżance. Tak. Pani doktor Bożenie Rabikowskiej. Jej zaangażowanie i poświęcenie jest godne podziwu i uznania. Odwiedziła ona wiele miejsc, między innymi Instytut Pamięci Narodowej i Muzeum na Radogoszczu w Łodzi, wiele kancelarii parafialnych, osoby prywatne w celu zdobycia wyczerpujących wiadomości. Wyszukała nawet osoby, o losach których do tej pory nie wiedzieliśmy. Jesteśmy jej za to bardzo wdzięczni. Dziękujemy.